Czy w każdej kuchni jesteśmy w stanie zastosować trójkąt roboczy? Zastanówmy się, co się dzieje w sytuacji, gdy nasze odległości są zbyt małe. Najwygodniejsze rozwiązania do zastosowania układu trójkąta roboczego. Dzień dobry, witam Was u mnie na kanale. Dzisiaj poniedziałek i zapraszam na wnętrzarskie historie opowieści. Ja nazywam się Karolina Szyszka, a ten kanał jest o moich dwóch największych pasjach, o projektowaniu wnętrz i prowadzeniu własnej autorskiej pracowni, która nazywa się Grupa Nono. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o takim bardzo technicznym temacie, który niezwykle związany jest z tymi pięknymi elementami naszych wnętrz. Konkretnie opowiem Wam o trójkącie roboczym, o złotej zasadzie, która powinna dotyczyć każdej kuchni. Na początku powiem, co to takiego w ogóle jest, bo często słyszymy trójkąt roboczy, ale czy każdy tak naprawdę wie, o co tutaj chodzi? Wszystko wytłumaczę. Następnie powiem Wam, dlaczego warto projektować kuchnię zgodnie z tą złotą zasadą, z tą trójkątną zasadą. I pytanie też bardzo ważne, które zadamy sobie na sam koniec, czy każdą kuchnię jesteśmy w stanie zaprojektować zgodnie z zasadą trójkąta roboczego? I na koniec pozwolę sobie dodać jeszcze taką moją krótką opinię na ten temat. Czy to jest ważna zasada, czy to jest przydatne, czy ja w swojej pracowni w grupie Nono stosuję tę zasadę. Na początku wytłumaczmy sobie, czym jest ta złota zasada, zasada trójkąta roboczego w kuchni. Jest to taka zasada, według której powinniśmy zaprojektować kuchnię, ponieważ dzięki niej nasza kuchnia będzie maksymalnie praktyczna i funkcjonalna. Oczywiście to nie jest jedyna zasada, którą trzeba się kierować w projektowaniu kuchni, ale warto o niej pamiętać. Dlaczego? Żeby to dobrze zrozumieć, wytłumaczmy sobie, co my w tej kuchni generalnie robimy. Może każdy robi różne rzeczy, ale może przypomnijmy sobie, do czego tak naprawdę każda kuchnia powinna służyć. W każdej kuchni przechowujemy nasze zapasy, jedzenie, więc potrzebujemy jakąś spiżarkę, lodówkę, miejsce, gdzie rozpakowujemy zakupy, z którymi przychodzimy do naszego domu. Następnie, gdy chcemy coś ugotować, wyciągamy konkretne produkty z lodówki i odkładamy je na przykład na blat. Tam rozpakowujemy te produkty i przygotowujemy do mycia. No bo jeżeli chcemy zjeść na przykład świeżą, pyszną marchewkę, to najpierw musimy ją umyć. Więc przekładamy z blatu roboczego do zlewu nasze warzywa, myjemy i co dalej? Następnie odkładamy świeżą, umytą marchewkę na blat roboczy. Najlepiej, żeby to był kolejny blat, nie ten co poprzednio. I tam na przykład kroimy naszą marchewkę, przygotowując ją do gotowania.
Jeżeli już jest pokrojona, wrzucamy do garnka, w którym już gotuje się woda na naszej płycie indukcyjnej, gazowej, czy też może w piekarniku mamy przygotowaną blachę do upieczenia naszej marchewki. I to są takie podstawowe czynności, które w kuchni wykonujemy. Mądrzy ludzie, którzy bardzo szczegółowo przeanalizowali tę naszą pracę kuchenną, wyciągnęli z tego jak najwięcej powielających się schematów po to, żeby można było usystematyzować całą naszą pracę kuchenną i sprawić, by nasza praca była maksymalnie ergonomiczna. Okazuje się, że najważniejszymi elementami każdej kuchni jest właśnie miejsce, gdzie przechowujemy nasze produkty, czyli najczęściej jest to lodówka, następnie gdzie myjemy nasze warzywa, czy też produkty, które będziemy jeść, czyli jest to zlew, oraz dalej gotujemy, pieczemy, czyli piekarnik lub właśnie płyta indukcyjna gazowa. Te trzy punkty okazują się być najważniejsze i one właśnie zostały rozpięte na wierzchołkach trójkąta. I tak właśnie powstaje trójkąt roboczy. Okazuje się jednak, że ten trójkąt roboczy najlepiej będzie działał nam, my będziemy najlepiej pracować w tej kuchni, gdy on będzie miał odpowiednie wymiary lub będzie się mieścił w przedziale odpowiednich wartości. Jest uzgodnione, że długość wszystkich ramion trójkąta roboczego powinna nie przekraczać 7 metrów. Oraz dla zapewnienia komfortu pracy przy blacie kuchennym określone zostały odległości pomiędzy konkretnymi właśnie strefami gotowania. Między lodówką a zlewozmywakiem powinno być między 120 a 210 cm odległości. Między zlewozmywakiem a kuchenką, czy też płytą indukcyjną, piekarnikiem, również powinno być między 120 a 210 cm. Mówi się też o 90 cm, że wystarczy. W sytuacji, gdy mamy małą kuchnię, pewnych wymiarów nie jesteśmy w stanie osiągnąć, więc te 90 będzie odpowiednie. Natomiast jeżeli chodzi o odległość między kuchenką a lodówką, ten wymiar powinien mieścić się w przedziale między 120 a 270 cm. Z moich obserwacji, z mojego doświadczenia wynika, że najbardziej ergonomiczna kuchnia jest wtedy, gdy wszystkie ramiona trójkąta są równe, czyli tworzymy trójkąt równoboczny, czyli między każdym sprzętem mamy takie same odległości. I na przykład nie musimy więcej kroków robić między lodówką a piekarnikiem, tylko cały czas te odległości są takie same. Ok, wytłumaczyłam Wam, na czym polega ta złota zasada trójkąta roboczego. Zastanówmy się, dlaczego w ogóle warto ją stosować. Co to znaczy, że praca w kuchni będzie bardziej ergonomiczna? Przede wszystkim chodzi o to, że jeżeli mamy sprzęty czy wszystkie elementy kuchni rozstawione w odpowiednich miejscach, w odpowiednich odległościach, to nasza praca kuchenna jest mniej męcząca. Wynika to z tego przede wszystkim, że robimy mniej kroków. Wyobraźmy sobie skrajne rozwiązania, gdy mamy na przykład bardzo daleko od siebie poszczególne urządzenia. Wtedy musimy wykonać bardzo długą odległość, dużą odległość, żeby dotrzeć do poszczególnych właśnie sprzętów. Zastanówmy się, co się dzieje w sytuacji, gdy nasze odległości są zbyt małe, są mniejsze niż ta dolna granica odległości w naszej złotej zasadzie. Jeżeli mamy lodówkę zbyt blisko zlewu, to zmniejsza nam się do minimum odległość, która dzielona jest najczęściej blatem roboczym. A nie tylko ważne jest to w trójkącie roboczym, że mamy lodówkę, że mamy zlew, ale właśnie też to, że mamy odpowiednią ilość blatu roboczego. Pamiętajmy, że blat roboczy jest niezwykle istotny w trakcie pracy kuchennej, w trakcie gotowania, więc jego ilość też powinna mieć odpowiednie proporcje do całej zabudowy kuchni. Także przekraczanie tej dolnej granicy, czyli zmniejszanie odległości między na przykład lodówką a zlewem, też będzie niekomfortowe. Dzięki złotej zasadzie ciągłość pracy kuchennej jest zachowana. Nie jest przerwany ten każdy etap poszczególny gotowania i wtedy pracuje nam się najwygodniej. No dobrze, pięknie to wszystko brzmi. Myślę, że to jest bardzo logiczne i każdy ten temat rozumie. Natomiast zadajmy sobie pytanie, czy w każdej kuchni jesteśmy w stanie zastosować trójkąt roboczy. Niestety nie zawsze jest taka możliwość. Wynika ona najczęściej z tego, że mamy na przykład zbyt małą powierzchnię, po prostu mamy małą kuchnię. I wspomniane odległości, czyli 120 cm, minimalne 120 cm, jest trudne do osiągnięcia. Kolejnymi problemami, które mogą nam pokrzyżować plany naszej złotej zasady, są ściany lub to, co znajduje się na ścianach naszej kuchni. Najczęściej są to okna. Okna czasem przeszkadzają nam w uzyskaniu ciągłości blatów lub na przykład w zastosowaniu okapu, który jest na przykład nad płytą indukcyjną. I musimy wtedy taką płytę indukcyjną przesunąć w inne miejsce i to na przykład ten trójkąt roboczy może nam zaburzyć. Kolejny element, który może nam utrudnić zorganizowanie naszej złotej zasady, jest kształt kuchni. Kształt kuchni najczęściej wynika właśnie z metrażu lub w ogóle z lokalizacji tego pomieszczenia, z tego, jak wygląda architektura całej przestrzeni. Możemy przyjąć takie ogólne trzy rozwiązania kuchni, jakie najczęściej się stosuje, takie trzy kształty. Pierwszy kształt, najtrudniejszy i najmniej korzystny tak naprawdę dla osób gotujących czy dla po prostu funkcjonowania w kuchni, to jest kuchnia o podłużnym kształcie. Przy takim układzie niestety nie uda nam się zastosować złotej zasady, którą jest trójkąt roboczy. Wtedy polecam po prostu skupienie się na tym, by zastosować odpowiednią kolejność konkretnych sprzętów, tych głównych punktów naszej kuchni, czyli żeby na przykład na początku właśnie była lodówka, potem zlew, a potem płyta indukcyjna, czy też piekarnik. Także tutaj zadbajmy o kolejność, a z trójkątem roboczym możemy się pożegnać. Jeżeli mamy kuchnię w kształcie litery L, to też jest bardzo popularny układ, to tutaj już jest lepiej i tą zasadę możemy tutaj zastosować. Jednak bardzo ważne jest, jak duże odległości są pomiędzy skrajnymi elementami, czyli na przykład lodówką, a gotowaniem, płytą indukcyjną czy też piekarnikiem. Tutaj często istnieje ryzyko, że przekroczymy tą górną wartość, którą jest 270 cm. Najwygodniejsze rozwiązania do zastosowania układu trójkąta roboczego są kuchnie w kształcie litery U. Wtedy możemy zastosować trójkąt roboczy, najczęściej zbliżony do kształtu trójkąta równobocznego. I takie kuchnie moim zdaniem są najbardziej ergonomiczne, ale jak wiadomo, nie w każdym mieszkaniu, nie w każdym domu jesteśmy w stanie taką kuchnię stworzyć, bo po prostu nie zawsze mamy na to miejsce. I co wtedy? Co ja o tym myślę osobiście? Czy brak zasady, złotej zasady trójkąta roboczego powoduje, że nasza kuchnia będzie niefunkcjonalna i tak naprawdę można się po prostu z tego powodu tylko załamać? Złota zasada trójkąta roboczego jest u mnie w pracowni, w grupie Nono, bardzo ważna i zawsze o tym pamiętamy. Natomiast, tak jak powiedziałam wcześniej, nie każde wnętrza dają nam możliwość, by taką zasadę zastosować. Tak naprawdę im mniejsza kuchnia, im mniejsze mieszkanie, tym trudniej trójkąt roboczy zaplanować. Jeżeli zdarzy się, że wasza kuchnia nie ma możliwości stworzenia trójkąta roboczego, nie przejmujcie się, po prostu zadbajcie o inne rozwiązania, które będą funkcjonalne, różnego rodzaju formy przechowywania, które podnoszą komfort właśnie pracy w kuchni, czy też fajny, wygodny blat roboczy, odpowiednie wysokości poszczególnych elementów. Trójkąt roboczy to nie jest najważniejszy, jedyny element wnętrza kuchni, bez którego kuchnia po prostu nie jest praktyczna. Warto o tym elemencie projektu pamiętać i pierwsze co, warto o nim pomyśleć, ale starajmy się również myśleć o innych elementach kuchni, bez których również kuchnia nie byłaby funkcjonalna. Także trójkąt roboczy, jednym słowem, złota zasada, warto, warto, warto zastosować w swojej kuchni, ale jeżeli się nie da tego zrobić, to nie jest koniec świata. Pomyślmy o innych funkcjonalnych rozwiązaniach, które warto w kuchni zastosować. A o kolejnych funkcjonalnych rozwiązaniach kuchni już niebawem u mnie na kanale. Bardzo jestem ciekawa, czy dzisiejszy odcinek podobał Wam się i czy osobiście uważacie, że trójkąt roboczy jest ważnym elementem kuchni. Napiszcie, czy macie taki trójkąt roboczy zastosowany w swoich kuchniach. Jestem bardzo ciekawa. Do zobaczenia za tydzień. Życzę Wam miłego tygodnia.